Cześć, witajcie. Wracamy do opinii O Z Z S z Krosna, e, która jest skrajnie e, nierzetelna i być może nawet e, sfałszowana, fałszywa. E, Została podpisana przez e, lekarza psychiatrę Pawła Hejnara, magister Aleksandra Kurowska, psycholog, magister Katarzyna Samborska, psycholog i kierownik O Z S S, magister Małgorzata Niemczyk. Niewtajemniczonym powiem, że fałszy, o fałszywości nie tylko opinii, jakiegokolwiek innego dokumentu, przez fałszywość należy rozumieć nie tylko przekazanie nieprawdziwych informacji, ale również zatajenie prawdy. Zatajenie prawdy też jest, też jest fałszem, tak, w rozumieniu, w rozumieniu kodeksu karnego. Chciałbym wrócić do samego początku, czyli do postanowienia Sądu Okręgowego w Rzeszowie z dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który to sąd postanowił dopuścić dowód z opinii specjalistów O Z Z S w Krośnie przy udziale lekarza psychiatry na okoliczność ustalenia, czy ewentualne orzeczenie rozwodu nie będzie sprzeczne z dobrem małoletniego dziecka stron, a w razie odpowiedzi przeczącej, jak należy ukształtować władzę rodzicielską stron nad ich małoletnim dzieckiem, czy strony dają gwarancję należytego wykonywania władzy rodzicielskiej w kontekście predyspozycji osobowościowych, jak również stanu zdrowia psychicznego, jak również na okoliczność ustalenia, jak wyglądają relacje i więzi między stronami a małoletnim synem. Czy postawa stron wobec dziecka jest zgodna z jego dobrem i aktualnym rozwojem? Czy istnieje potrzeba ingerencji we władzę rodzicielską stron postępowania? Jeśli tak, to wobec której strony, czy obu stron i w jakim zakresie? Przy którym z rodziców powinno być ustalone miejsce pobytu małoletniego? W jaki sposób powinny zostać uregulowane kontakty dziecka z drugim z rodziców ze wskazaniem ich częstotliwości i zakresu oraz czy kontakty te powinny odbywać się w obecności kuratora sądowego, ewentualnie innych osób trzecich. I później jest kolejne postanowienie z dnia dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj sąd postanowił... Aha, matka z dzieckiem nie stawiła się na pierwszy termin badań. I tu sąd zobowiązał matkę dziecka do stawiennictwa osobistego, do, spa, do spowodowania stawiennictwa małoletniego syna stron w O Z Z, w O Z S S w Krośnie na wyznaczony na ten dzień termin badania, jak również w razie ich wyznaczenia na kolejne terminy badań oraz umożliwienia małoletniemu synowi poddaniu się badaniom przez specjalistów. Mm, tak, no i tam pouczyć matkę dziecka o możliwości zastosowania wobec niej, a w przypadku niezastosowania się do punktu pierwszego postanowienia środków, o których mowa w artykule dwieście dwadzieścia sześć, dwójeczka, paragraf drugi K P C.
No i trzecie postanowienie Sądu Okręgowego w Rzeszowie. Z dnia dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sąd postanawia rozszerzyć tezę dowodową, że dopuścić dowód z opinii O Z S S w Krośnie dodatkowo na okoliczność ustalenia cech osobowościowych powódki i pozwanego, a w szczególności czy powódka może w negatywny sposób wpływać na nastawienie małoletniego do ojca, w nawiasie manipulować nim, jak również predyspozycji osobowościowych stron do wykonywania władzy rodzicielskiej nad małoletnim. A dodatkowo zlecić O Z S S w Krośnie uwzględnienia w treści opinii odpowiedzi na pytania pozwanego z pisma procesowego z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak również tezy zawarte w pismach procesowych pozwanego z dnia dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oraz z dnia piętnastego maja oraz powódki z dnia piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. <clears throat> No i tu rygor, że się jak nie stawi znowu matka z dzieckiem na termin badania, sporządzenie opinii bez badania małoletniego, na podstawie badania stron postępowania przy udziale lekarza psychiatry oraz na podstawie analizy akt, przecinek poza tezą wskazaną w postanowieniu z dnia dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego i w punkcie piątym dodatkowo na okoliczność powodów niestawiennictwa małoletniego, bo powodem niestawiennictwa małoletniego na pierwszy termin w O Z S-ie było to, że on nie chciał. Pięciolatek. Dobra, tam już jest nieważne. Więc ja chciałbym w tym odcinku Wam przytoczyć, dużo tych pytań yy, zadałem, które sąd dopuścił. czterdzieści cztery pytania, będzie to trochę nudny odcinek, ale myślę, że innym osobom, yy, które gdzieś tam szukają pomysłu na to, co zadać, jakie pytania zadać O Z S S-owi, no to takim osobom ten odcinek pewnie się przyda. Pytanie pierwsze. Czy pozostawienie dziecku w wieku czterech lat decyzyjności, czy chce spotkać się z ojcem, jest prawidłowe z punktu widzenia pełnienia władzy rodzicielskiej i prawidłowe z punktu widzenia kompetencji rodzicielskich? Pytanie drugie. Czy matka daje gwarancję udziału ojca w życiu małoletniego? Trzecie. Czy matka projektuje małoletniemu w sposób świadomy lub nieświadomy swoje postawy wobec ojca? Czwarte. Czy rodzic wypełnił zalecenia, które znajdowały się w pierwszej opinii z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Czy od tamtego czasu matka, czy od tamtego czasu postawa matki się zmieniła? Jeśli tak, to jakie zmiany zaszły? Czy jest szansa na to, by się zmieniły? Tu jest odniesienie do tego, że matka w tej pierwszej opinii była opisana jako osoba, która wykazuje yy, która minimalizuje rolę ojca w życiu dziecka między innymi. Pytanie yy, piąte. Jakie są przyczyny rozpadu małżeństwa na płaszczyźnie psychicznej, biorąc pod uwagę cechy charakteru, rodzaj osobowości i inne cechy powoda, powódki małżonków? Przepraszam. Pytanie szóste. Czy w związku z brakiem kontaktów małoletniego z ojcem więź z matką a małoletnim jest prawidłowa? Pytanie siódme. Czy y, działania matki wpływają, jaki, czy działania matki mają wpływ na budowanie relacji między drugim rodzicem a małoletnim? Jeśli tak, to w jaki sposób? Ósme. Czy więź pomiędzy matką a małoletnim jest zależna? Dziewiąte. <clears throat> Czy więź pomiędzy matką a małoletnim jest symbiotyczna? Dziesiąte. Jakie są przyczyny zaburzeń więzi między małoletnim a ojcem? Czy jest możliwość zrekonstruowania tych więzi? Czy więź pomiędzy ojcem a małoletnim jest unikająca? Jedenaste. Który z rodziców zapewni bezpieczniejsze i stabilniejsze warunki emocjonalne do sprawowania opieki nad małoletnim? Dwunaste. Czy chęć ustalenia kontaktów małoletniego z ojcem leży tylko w sferze deklaracji? Biorąc pod uwagę dotychczasową postawę matki. Tu jest znowu odniesienie do tej postawy, która minimalizuje rolę ojca w życiu dziecka. To jest yy, o matce. Trzynaste. Czy możliwe jest ustalenie, uwzględniając dotychczasowe zachowanie matki, czy będzie ona realizowała ustalone kontakty w perspektywie długoterminowej? Chodzi oczywiście o kontakty dziecka z ojcem. Czternaste. Czy negatywny stosunek powódki do powoda wpływa na ograniczenie kontaktów ojca z małoletnim? Piętnaście. Czy małoletni poddawany jest manipulacjom ze strony jednego z rodziców w kierunku krytyki lub dewaluowania drugiego rodzica? Czy mało... szesnaście. Czy małoletni jest nastawiany przeciwko jednemu z rodziców? siedemnaście. Czy zachowanie małoletniego podczas osobistej styczności z ojcem jest skutkiem oddziaływania matki na małoletniego? osiemnaście. Czy dziecko jest manipulowane przez któregokolwiek z rodziców lub osoby trzecie? Czy małoletni odrzuca osobę ojca? Jeśli tak, to czym jest to spowodowane? Czy przeżywa konflikt lojalnościowy? dziewiętnaście. Czy małoletni zaznajamiany jest z okolicznościami toczącego się postępowania i relacji między rodzicami nieadekwatnie do wieku? Jeśli tak, to przez którego z rodziców? To jest pytanie retoryczne, przez którego z rodziców, bo jak wiecie, no właśnie, to postanowienie sądu nie jest realizowane obecnie od ponad dwóch lat. Pytanie dwudzieste. Czy małoletni przyjmuje w rodzinie rolę nieadekwatną do swojego wieku? Jeśli tak, to z jakiego powodu tak się dzieje? dwadzieścia jeden. Czy małoletni jest emocjonalnie zobowiązany do lo- lojalności wobec któregokolwiek z rodzica?
Tak. dwadzieścia dwa. Czy małoletni jest w konflikcie lojalności wobec któregokolwiek z rodziców? Dwudzieste trzecie. Czy małoletni przyjmuje postawę matki wobec drugiego rodzica? dwadzieścia cztery. Czy dotychczasowa postawa matki pozwala na prawidłowe budowanie więzi dziecka z drugim rodzicem? dwadzieścia pięć. Czy małoletni poddawany jest manipulacjom w celu zmiany postawy wobec drugiego rodzica? Jeśli tak, to kto podejmuje takie działania? dwadzieścia sześć. Czy dziecko jest uwikłane w konflikt rodzicielski? Jeśli tak, to wobec którego z rodziców? dwadzieścia siedem. Czy były podejmowane działania zmierzające do angażowania małoletniego w konflikt między, pomiędzy rodzicami? Jeśli tak, to przez którego z rodziców? dwadzieścia osiem. Czy którykolwiek z rodziców faktycznie podejmował działania mające na celu angażowanie, w nawiasie nawet zakamuflowane, małoletniego w ich konflikt? dwadzieścia dziewięć. Czy którykolwiek z rodziców swoim zachowaniem wpływa na złe postawy małoletniego względem drugiego rodzica? Pytanie trzydzieści, trzydzieste. Czy matka małoletniego, z uwagi na to, że dziecko mieszka przy niej, indukuje dziecku negatywne treści dotyczące ojca i jego zachowania? Jak obecny stan w rodzinie wpływa na rozwój emocjonalny dziecka? trzydzieści jeden. Czy uwzględniając zgromadzony materiał dowodowy znajdujący się w aktach sprawy, zasadne jest ograniczenie czy też pozbawienie matki władzy rodzicielskiej? Czy dotychczasowy sposób realizowania przez strony władzy rodzicielskiej wpływa korzystnie na rozwój oraz zdrowie psychiczne i fizyczne małoletniego? trzydzieści trzy. Czy dotychczasowe miejsce zamieszkania u matki wpływa niekorzystnie na rozwój oraz zdrowie psychiczne i fizyczne małoletniego? trzydzieści cztery. Czy uwzględniając zgromadzony materiał dowodowy w nawiasie nagrania wideo z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, znajdujący się w aktach sprawy, środowisko domowe, rodzice powódki mają pozytywny czy negatywny wpływ na zachowanie powódki i rozwój dziecka, szczególnie w kontekście relacji czy też więzi dziecka z ojcem? Jak zachowanie rodziców powódki wpływa na małoletniego, jaką postawę przyjmowała powódka, gdy jej matka, w nawiasie babcia dziecka, aktywnie uczestniczyła w sytuacjach konfliktowych? Czy środowisko domowe, rodzice powódki, będzie wspierać powódkę w pracy nad sobą celem zmiany postawy powódki lub dziecka względem ojca? trzydzieści pięć. Jeśli pomiędzy rodzicami występuje konflikt, to czy można wskazać osobę, która go generuje, generuje lub osobę, której postawa jest mniej skłonna do kompromisów? trzydzieści sześć. Jak ocenia się zdolność każdego z rodziców do kompromisów w sprawach dotyczących małoletniego, między innymi leczenia, edukacji, wyjazdów? trzydzieści siedem. Czy małoletni nosi cechy dziecka, wobec którego stosowano przemoc psychiczną przez matkę?
trzydzieści osiem. Czy matka w oparciu o cały dostępny materiał dowodowy, w szczególności zachowania przed domem w obecności dziecka, potrafi radzić sobie z kontrolą wyrażania negatywnych emocji? Jeśli nie potrafi, jak te zachowania wpływają na kompetencje wychowawcze i sposób nawiązywania i kształtowania relacji z małoletnim oraz e, sposób wykorzystywania władzy rodzicielskiej. trzydzieści dziewięć. Czy matka w oparciu o cały dostępny materiał dowodowy w postaci nagrań wideo, w szczególności zachowania polegające na wzbudzaniu w dziecku lęku przed ojcem, i tu mamy zeznania świadków powódki, dziecko się boi, stukanie w kaloryfer podczas spotkania dziecka z ojcem w mieszkaniu powódki, płacz dziecka przed przyjazdem ojca w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i wracamy do pytania, czy matka w oparciu o cały dostępny materiał dowodowy, w szczególności zachowania polegające na wzbudzaniu w dziecku lęku przed ojcem, a także manipulowaniu emocjami dziecka, stosuje przemoc psychiczną, emocjonalną wobec małoletniego? Jeśli tak, jak te zachowania wpływają na kompetencje wychowawcze i sposób nawiązywania i kształtowania relacji z małoletnim oraz sposób wykonywania władzy rodzicielskiej? Czterdzieste pytanie. Czy u któregokolwiek z rodziców występuje skłonność do zachowań agresywnych lub zachowania agresywne, a w przypadku skłonności lub występowania takich zachowań, jak wpływają one na kompetencje wychowawcze i sposób wykonywania kontaktów? czterdzieści jeden. Czy zachowanie powódki, która tuli dziecko w momencie wypowiadania słów, że tato zaraz przyjedzie i weźmie go na chwilę do Rzeszowa, tu mamy nagranie z tam z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, lub na przykład, która pyta czteroletniego syna, czemu się spóźniłeś, są podstawą do stwierdzenia przemocy psychicznej, emocjonalnej stosowanej przez małoletniego, stosowanej wobec małoletniego przez matkę. czterdzieści cztery, czterdzieści dwa. Czy istnieje prawdopodobieństwo, że wobec małoletniego stosowana jest przemoc psychiczna, emocjonalna przez matkę? Jakie czterdzieści trzy. Jakie ustalenia z uwzględnieniem materiału dowodowego, w tym wniosków płynących ze znajdujących się w aktach sprawy nagrań, można przedstawić na temat sposobu zachowania matki? I czterdzieści cztery. Czy brak reakcji matki dziecka na negatywne zachowanie babci dziecka w jego obecności może świadczyć o akceptacji takich zachowań przez powódkę i możliwej skłonności powódki, przepraszam, do takich negatywnych i agresywnych zachowań również w obecności lub względem dziecka? To są te pytania. Jest ich sporo. Innych już nie będę przytaczał, bo to też nie ma sensu. Natomiast O Z Z S w Krośnie skwitował te, te pytania następującym stwierdzeniem. Zespół opiniujący informuje, iż odpowiedzi na pytania powódki i pozwanego zostały po, pogrupowane zostały w poszczególne obszary tematyczne i zawarte w treści opinii i wnioskach końcowych.
Niestety nie zostały, nie zostało to w ten sposób zrobione. To stwierdzenie jest tylko takim wytrychem, czy też unikiem, żeby nie odpowiadać na wszystkie zadane pytania, mimo że sąd ich do tego zobowiązał, bo skutkiem tego jest niezaburzona narracja prowadzona przez autorów tej właśnie opinii. Narracja całkowicie przyjęta od matki i babki. Więc ja się trochę dziwię temu, że w ten sposób to zostało to rozegrane, bo jak ja rozmawiałem z adwokatką, która jest jednocześnie psychologiem sądowym i właśnie pytałem ją, jak tutaj, jak te pytania zadawać, to ona mi mówiła, żebym raczej traktował sąd jako osobę, która może nie mieć pojęcia w ogóle o psychologii, więc trzeba to pisać w taki sposób, żeby ewentualnie pewne rzeczy wytłumaczyć. Więc jak się używa jakiegoś sformułowania takiego, nazwijmy to specjalistycznego, to trzeba, znaczy trzeba, powinno się też jakiś przypis zrobić i wyjaśnić to dane pojęcie, chociaż krótko. Więc no, w ten sposób rozumiem, że chodzi o to, żeby sądowi w sposób taki no, prosty, w miarę prosty, wyjaśnić pewne zjawiska, zależności, żeby to sąd po prostu zrozumiał, tak? Jako, jako osoba, która być może nie ma pojęcia o tych psychologicznych kwestiach. Dlatego spodziewałem się, że jak są te pytania do, zadane i dopuszczone, to na każde z tych pytań będzie udzielona odpowiedź. A jak się nie da udzielić odpowiedzi, to po prostu będzie notacja, odpowiedzią będzie zdanie. Nie jest w stanie, nie jesteśmy w stanie, nie jestem w stanie jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. I następne, i następne, i następne. I w ten sposób, jakby to zostało zrobione, to by opinia była yy, z, przez pryzmat tych pytań, yy, można by było powiedzieć, że jest yy, zrobiona rzetelnie. Czyli ustosunkowali się do każdego zadanego pytania, ale odpowiedzi, no niestety nie da się udzielić, gdyż no, no ja sobie zdaję sprawę, że nie na wszystkie pytania zdaję, y, jest, y, można odpowiedzieć w sposób jakiś w miarę mm, sensowny, y, bo ja też konsultowałem te pytania i później zawężyłem, zawęziłem listę tych pytań do, do dużo mniejszej ilości, po prostu wiele pytań zostało, dużo pytań zostało mm, odrzuconych właśnie z tego powodu, że nie na wszystkie da się odpowiedzieć. Natomiast taki sposób postawienia sprawy świadczy o tym, że jest to po prostu unik, a z takimi unikami ja się wielokrotnie spotykałem sporządzając pisma, pisma do jakichś tam instytucji przeróżnych, publicznych. Więc często się spotykałem z tym, że zadajesz pytanie konkretne, a nie dostajesz odpowiedzi na to pytanie. Oni ci tam coś odpowiadają, żeby nie było tak, że nie odpowiedzieli, bo na pisma muszą odpowiadać. Więc ci tam coś piszą, piszą jakieś takie około, gdzieś tam jakieś takie naokoło ci tam piszą, a w zasadzie piszą ci to, o co nie prosiłeś, co nie jest, co nie jest treścią pytania. Więc tutaj mamy ten, tą samą, ten sam sposób, tą samą technikę unikania udzielania odpowiedzi na te pytania, zwłaszcza te dotyczące matki, bo ta właśnie opinia jest napisana ewidentnie pod matkę, na zlecenie matki, czy też babki, i, i dlatego w ten sposób oni rozegrali te pytania. Pytania, które, na które, mimo że część, na, mam świadomość, że na część pytań nie da się odpowiedzieć jakkolwiek sensownie, no to na tą inną część pytań, na które da się odpowiedzieć sensownie, i tak odpowiedzi w opinii nie, nie padły. Więc dlatego ta opinia jest skrajnie nierzetelna, a nawet być może fałszywa. Ciąg dalszy na temat tej opinii będzie niebawem. Na ten moment to tyle. Na razie, cześć.